Cars inbound. New tracking.
No i już spokój. Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Ja pierniczę, ale przypał. Znowu się dziś obudziłem, a byłem tylko na grubym melanżu. Jak zwykle jakieś przypały. Ale słodki piesek. Dajcie spokój, no zapłaciłem za tą wódkę w tym pubie. Naprawdę. Nie musicie być tacy wredni. Ale mnie rąbnął. Pewnie za tą wódkę, że niby kradziona, a tak naprawdę zapłaciłem za nią pesosami meksykańskimi. No, witam wszystkich, co teraz dołączyli na live'ik, generalnie. To tak, dzisiaj sobie, jak zresztą widzicie, elegancko gramy w Call of Duty Modern Warfare Remastered, czyli czwóreczka elegancka, bardziej sentymentalnie. Za 10 dni jest premierka nowej części, więc sobie tak dla klimaciku gramy. No i co tam mogę powiedzieć? Ciśniemy, co nie? Dobra tam. Co, popatrzył na mnie, czy mu pozwolę rozmawiać przez telefon? Jak chcesz, to sobie możesz rozmawiać, gałganie. Ale klimatyczne miasto, patrzcie, jak tu ładnie. Nie no, jest klimacik nawet. Można byłoby tu mieszkać, co nie? Prawie jak Meksyk, ale trochę nie te klimaty. W Meksyku to inne, to tak tropikalnie bardziej. No, o, tutaj sobie ktoś biegnie. O, tutaj się ludzie tam, tu też się ludzie biegają. No, jest klimacik, co nie? Co nie ma, Gabrielu? Wszyscy są. O, co tu mamy? O, tutaj też są. Tutaj też są jacyś ludzie, co się bawią. Tego, w paintballa się bawią, ASG się bawią. Na ASG, na paintballa strzelają. Oj, pan, za nami też autko jakieś jedzie. Nie no, fajny, kulturka pełna w mieście. Widać, że elegancki klimacik jest. Co nie? Miasto jak miasto. O, tutaj też sobie ludzie strzelają z paintballa do tarcz. No, widać było, że ten paintball, co nie, bo takie kulki czerwone zostawia. Kurczę, skąd daleko my jedziemy? Gdzie ty na dziwy sprowadzicie? Nie mogliśmy pojechać jakimś skrótem, autostradą czy coś? Przez jakieś te, jedziemy za łuki, przez jakiś śmietnik. W ogóle to jest przejeżdżalne? Wygląda, jakby było tak zawalone, że raczej nie do przejechania.
No, przytulna okolica. Pewnie każdy z was chciałby mieszkać w tej okolicy, co nie? Myślę, że tak. Klimacik byłby, co nie? Ach, byłby klimacik. Ciekawe, jaki tu internet mają. Światłowód? Na pewno. Widać od razu. O, znowu sobie ludzie biegają. Wszyscy się tutaj spieszą generalnie, co nie? Wszyscy gdzieś biegną. O, tu znowu w paintballa się bawią. Ech, dzień jak co dzień, jak to się mówi. Dzień jak co dzień. Kurde, ale naprawdę musimy taki kawał jechać, to nie mogliście gdzieś bliżej do tej restauracji jechać, gdziekolwiek mnie prowadzicie? A ci co? Co? A im co się stało? No, nareszcie. Tutaj jest ta prestiżowa restauracja, do której chcieliście mnie zabrać. Płacisz meksykańskim pieniędzmi w Arabii Saudyjskiej? Oj tam! Każdy może się pomylić, co nie? No i super, jeszcze mnie kopnął. Kopnął mnie, ale na szczęście obudziłem się po 30 sekundach, więc nie jest tak źle. Gdzie? Co się ze mną dzieje? Gdzie mnie zabieracie? Pewnie narąbałem się tak mocno, że zabierają mnie do wyra po prostu. No, ja sobie gdzieś tu klapnę i będzie spokój. Co to za pan tutaj sobie stoi? Zaraz zapytamy się go o drogę. Pewnie się zgubiliśmy. Dzień dobry, proszę pana. Co tam u pana? <laughs> Panie dziadku. Co oni tam krzyczą? Wuda, wuda.
سندمر بلادنا كما يدمرون.
Co tam szepczecie?
هكذا ابتدأ.
No i koniec gry. Tak, bo był właśnie Call of Duty. Koniec. Tak się kończy właśnie nasza przygoda. Umarliśmy. W pierwszych 5 minut, bo mieliśmy uciec z auta po prostu, a nie ogarnąłem. Tak było. No i wyszło szydło z worka. Uwaga, przester.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani. But in less than 3 hours, codenamed Nikolai will be executed.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take care of our friends. Let's move.
Dobra, i teraz znowu chyba gramy tym gałganem, który... no, tym gałganem ze statku, co nie?
The Loyalists are expecting us half a click to the north.
Zaciemnienie, dzień drugi. Góry Kaukaz, Rosja.
Move out.
Sierżant Soap MacTavish. Teraz gram sierżantem MacTavishem.
Loyalists, huh? Are those the good Russians or the bad Russians?
W Rosji jesteśmy, ale klimacik, co nie?
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
Yeah, well, that's good enough for me, sir.
I znowu ten gaz lamus, co próbuje mi zawsze fraga ukraść. Ej, tam ktoś stoi, zabijam go? Proszę, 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 proszę. Bu, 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 bu.
Tango down.
Easy. Easy. Przepraszam, kapitan Price, musiałem to zrobić, przepraszam. Nie mogłem się powstrzymać. To było silniejsze ode mnie, naprawdę. Naprawdę było silniejsze. Dobra, o ja go okradnę, a wy idźcie przeszukać dalej. Uuu, skorpion. Lepszy od tej designerskiej, lamusiarskiej skarpetki. <laughs> Przepraszam, snajperki. <laughs> Co mam, kapitan Price? Co mam? Chcesz zrobić popisowy numer? Zobaczymy, co zrobi. No i super, oślepiłeś mnie, kapitan Price.
Good work. There should be a few more guard posts up ahead.
Ale jesteś maksymalnie na cicho. O, komputer.
Kamarov and his men will be waiting for us in a field to the northwest.
Patrz, jakie efekty ten paintballu, co nie? Rozpryskujący się na całej podłodze. A jak się odwrócę, to zniknie? Sprawdźmy to. Nie znikło. Siu, siu, siu. Ua, no dobra, technologia, jak to się nazywa, co nie? Dobra, ale jak ktoś tu co na... O, Rosja, no jelo, gdzie woda? Dokładnie, gdzie woda? Pewnie zaraz znajdziemy jakąś wódeczkę. No. <laughs> Dobra misyjka teraz. Napisał VGZ. VGZ jest też wielkim fanem generalnie Call of Duty, więc generalnie on bardzo się ucieszył, że tutaj ciśniemy sobie naszego starego koda dobrego. W ogóle kod ma chyba jakieś 15 części tych nowych, więc ciężko byłoby mi zrobić maraton, żeby wszystkie przejść przed premierą najnowszej części. Jakoś tak to wychodzi.
So, plant some claymores in front of the door, then get their attention.
Tak. 6, aby rzucić, użyć min. No dobra. Tu? To jest dobrze? Niech będzie. Tutaj. Może być? Git? Git? Jak myślisz, Kapitan Price? Może tak? O Boże, ty, to nie było za dobre.
Target neutralized.
Co ja miałem zrobić? Zlikwiduj zewnętrzny posterunek.
Target eliminated.
Chyba nie wyszedł mi ta misja na cicho. Tak po zastanowieniu mi się wydaje.
One down.
Chyba nie o to chodziło do końca. <laughs> Mówiąc, załóż ten Claymora, podłóż. Kapitan Price, chyba nie do końca zrobiłem tak, jak chciałeś. Mogę to teraz zebrać? Chyba nie mogę. Chyba nie przemyślałem do końca tej sprawy. No cóż, jak to się mówi, człowiek uczy się na błędach. Dobra, szukamy jakiejś wódeczki. Widzę, że grali w szachy. Zobaczmy, jak wyglądała ich sytuacja. No powiem wam, że to jest taka sytuacja...
Dzika. Generalnie jest remis. Nie, nie ma, no prawie jest remis. Tutaj generalnie widzimy, że białe mają przewagę jednego pionka. Ale tak poza tym dziwny mecz, szczerze mówiąc. Wiesz co, VGZ, myślałem o weteranie, ale ja wiem, jak to się kończy, jak gram na weteranie, bo kiedyś grałem na weteranie i wiem, żebym się mega męczył. A stwierdziłem, że ja chcę sobie pograć to dla przyjemności, dlatego odpuściłem sobie weterana. No, gram po prostu na tym poziomie niżej. Bo pamiętam, że kiedyś jak był ten jeszcze stary Modern Warfare 4 i ja grałem na weteranie, to naprawdę były takie misje po prostu przerąbane, że nie było nawet za bardzo gdzie się schować i ci wrogowie po prostu z ciebie atakowali ze wszystkich stron. Ja pamiętam, że się mega męczyłem przechodząc tego weterana, więc stwierdziłem, że teraz zagramy sobie bardziej dla przyjemności, panie VGZ. Mam nadzieję, że nie będziesz miał mi tego za złe. Pod klimacik zagramy sobie. Uuu, kibelek. Rosja. Wie, wszystko widać, tylko gdzie jest woda? Właśnie coś mi nie pasuje ogólnie.
You smell that?
Yeah, camera off.
O, jakiś przyjaciel czy wróg? Mogę zastrzelić?
Welcome to the new Russia, Captain Price.
Sierżant Kamarow, uuu.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
The M21's on the other side of the hill. The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
Not so fast. Remember Beirut? You're with us.
I guess I owe you one.
Bloody right you do.
Dobra, zapewnij wsparcie snajperskie z drogi. Okej, snajperskie.
Парень, приближайся, приготовься к атаке.
Gra mi odgórnie zasugerowała, co mam zrobić, ale zrobię to. Mogę pójść tym skrótem? Mogę.
It's a good spot where your sniper can cover my men.
Ua, co tu się dzieje? O kurde, bombardują wszystkich tutaj chyba. Dobra, gdzie jest mój spot snajperski? Tutaj jest mój spot snajperski. No dobrze, gro. Skoro mówisz, że to jest idealne miejsce do snajperowania.
Sniper team in position. Gaz, cover the left flank.
Roger, covering left flank.
All units, commence the attack.
Wow, ale bombardowanko. Hej, oni żyją. Leżeć, leżeć, motherfucker. Ty tak samo, już, na podłogę.
Don't take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
No. Myk, idź robota. No.
Hit the other machine gunner through the wall.
Dobra, poczekajcie. Bo ciężko mi jest, zaraz poczytam czaty, bo ciężko mi jest czytać czata i równocześnie strzelać do tych biegnących ludzi. Myk, myk z tego, ze snajpereczki. Co to jest? Ja nie mogę w nich trafić. Ja pierniczę, jestem beznadziejnym snajperem. Kto tu strzela z tego karabinku? Myk, leżeć.
Dobra. Niby taka dobra snajpereczka. No dobra, jak się trafi, to na jak okej jest, muszę przyznać.
Enemy helicopter!
Ale muszę się chwilę skupić, bo nie jest tak łatwo trafić.
Didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
I didn't say there wouldn't be any either.
Helikoptery?
Protect my men from those helicopters!
A, to jest wroga kawaleria powietrzna.
Make it quick, Kamarov. I want that informant.
You have nothing to worry about.
Może być ciężko.
We'll take out BM-21s and carve a path straight to your informant.
Wow, niedobrze to nie wygląda to za dobrze. Co, odeprzeć posiłki nieprzyjaciela elektrowni? O Bożeż ty, jak zwykle problemy. Dobra, już idę, już idę, nie denerwujcie się. Odeprzemy ich. Dobra, otwieraj kapitan Price i Kamarowie, odeprzemy ich. No.
Какой статус? Сколько времени тебе нужно? Ладно, я буду подождать.
Bardzo realistycznie upadają z tym ASG. No, jest coś w tym, panie Fox. Ale klimacik, przez jakiś spalony dom przechodzimy, co nie? Dobra, i co?
Sir, we've got company. Helicopter troops closing in fast.
Dobra, co jeszcze się mam ze snajperkę. Myk ze snajpereczki. I myk, i myk, i myk. I myk, headshot. Ale oni śmiesznie biegną, co nie? Kurde, gałgany. No, chyba ktoś nie za bardzo potrafi biegać. Co to ma być za czołganie się? Myk, headshot. I myk, elegancja. Ewentualnie jest taka opcja, że remastered jest dużo łatwiejszy od Modern Warfare 4. Bo ja pamiętam, że na weteranie w czwórce się mega męczyłem. Nie wiem, jakby było tutaj. Dobra, 5, żeby użyć granatnika jakiegoś, ale po co mi granatnik? Jesteś pijany, czy co? Snajperka się sprawdziła ideolo. Dobra, odeprzyj posiłki nieprzyjaciela w elektrowni. Czy ja tego nie zrobiłem przed chwilą? Aha, okej. Jeszcze ten jeden został. Nie zauważyłem go. O nie, biegną kolejni. Ajajaj, ale przypał. Trochę blisko się ustawiłem. Dobra, ale szczerze mówiąc, na tym doświadczonym to te goście jakby tacy upośledzeni są lekko.
Captain Price, my men have run into heavy resistance.
Ta.
Help me support them from the cliffs.
Nawet jeden nie próbował we mnie strzelić.
What about that informant? Running out of time.
Upośledzeni ci żołnierze, nie szkodzi.
Help us! Further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
Dobra, do kogo mam strzelać? Do tych? Okej. Myk, myk, myk z karabinku maszynowego. No i zapewne wsparcie snajperskie. Może być i snajperskie wsparcie. Nie żyje, to są moi, okej. Tutaj ktoś cwaniakuje i tu biegną nieprzyjaciele. Myk. Myk, myk. O, leżą. Leżeć. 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 Ta gra uważa, że nie potrafię przeładować, że wyskakuje mi na środku ekranu napis. Na pewno przeładuj, gdybyś przez przypadek zapomniał.
Bożeż ty, jaka ta snajpera jest dobra. Leżeć, gałganie. O ty! Ten był jeden twardy zawodnik. Dobra, przeładujmy sobie. No. Hej, hej Tomku, Orzełowie, miło mi cię widzieć. Na moim live'iku. Dzisiaj sobie elegancko gramy w Call of Duty Modern Warfare Remastered. W ramach tego, że niedługo będzie premierka najnowszej części, to sobie robię tak sentymentalnie, odświeżam część.
Now we are making progress.
I powiem wam, że ten doświadczony to chyba dla lamusów jest po zastanowieniu.
Follow me to the power station.
No. My chyba ostatni raz gramy na takim łatwym poziomie trudności, tak jak mi się wydaje. Dobra, i do kamerowym do elektrowni. Kamerow, mogłeś mi powiedzieć, że sobie gdzieś poszedłeś. Jak zwykle go zostawiają mnie, na jak mi nie powiedzą, że gdzieś idą.
Look, the final assault has already begun. With a little bit more of your sniper support, we are sure to be victorious. Captain Price, I need to ask one more favor of you.
Enough sniping. Where is the informant?
Что ты делаешь? Что с ума сошел? Что себе позволяешь?
Where is he?
The house! The house of the northeast end of the village!
Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner.
So, guys, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go.
Dobra, to się nazywa dobra misja. Musimy dostać się do informatora i uratować go, zanim coś mu się stanie. Kapitan Price i Bladeusz znowu wkraczają do akcji. Dwóch największych wojowników, którzy nigdy nie umierają. Dobra, wchodzę tam. Pu, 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 pu. Jak się robi ślizg? Nie mam pojęcia. Fu, nie tak. Dobra, widzę tego gałgana. I myk z headshotu. Nie żyje już na pewno. Czy cała wioska jest tutaj, ten? No, dawaj weterana następnym razem, Bladuszu. Następnym razem ewidentnie będzie musiał być weteran. Zbyt lamusiarski poziom. A po prostu jestem taki zarąbisty, nigdy nie wiadomo, zawsze mi się myli, co nie? Dobra, tylko tak, uratuj informatora. Musimy się tam jakoś dostać. Dobra, jak to się mówi? YOLO. Fu. Tu, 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 tu. I bieg na przełaj. Ręce do góry, ktokolwiek tu jest, niech się podda. Nikogo tu nie ma. Okej, biegniemy dalej. O, cholera! Myk, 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 z karabinku maszynowego. Tu, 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 tu. Ja pierniczę, jakie gałgany. No i co? Tu, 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 tu przez ścianę. O, cholera jasna, ale mnie zaskoczyłeś. Ale negatywnie. Jest tu ktoś? Tak myślałem. Leżeć. Boże, jeszcze, ała, ała, uderzyłeś mnie. I nic mi to nie zrobiło. Dobra. Przycwaniakować trochę chciałem, ale widzicie. O cholera. Tu, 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 tu. Idzie ideolo, tak jakbym nie widział ten pocisków. A, to są moi, przepraszam.
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
Ruszmy się, może wciąż nie żyć? Coś? Dobra, już idziemy, spokojnie. Gdzie on jest? Tam. W tym domku musi być informator. Miejmy nadzieję, że żyje, bo jak nie żyje, to mamy przegwizdane.
Gaz, go round to the back and cut the power. Soap, get ready.
Dobra, ja wejdę w głównymi drzwiami, niech stracę. Na moją odpowiedzialność. Price, osłaniasz mnie? Gaz, idź odetnij zasilanie. Dobrze, że mnie słuchasz. Dobra, wchodzimy tam.
Gaz, do it. All right, I've cut the power. Go.
O nie, mega ciemno jest. Dobrze, że mam ten designerski noktowizor. Teraz widzę wszystko. Dobra, wchodzimy. No, zaraz wam podpowiadam na komentarze, ale po prostu jest bardzo dynamiczna scena.
Электричество погасло!
Dobra, załatwimy to na cicho. No kurde!
These night vision goggles make it easy.
Price! Ty umiesz używać noża? Następny jest mój.
Ты здесь? Саша!
Yeah! <laughs> Widziałeś to, Price? Idę po następnego cwaniaczka. Leżeć! Myk! Kto tam strzela? Price, nie kradnij mi fragów, dobra? O cholera. Tu, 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 tu. Au, au, au! Zabili mnie, ale numer. Chciałem przycwaniakować. Nie załatwili mnie w końcu. No to niezła akcja. No, wybiegł mi na twarz. Dobra, bo tutaj tak sprankował mnie troszeczkę. Tam był jeden. Nikolaja widzę. Dobra, przeszukam ten teren. Mega doświetlony jest. Dlatego taka dobra widoczność. Easy. To miał być niespodziankos? Chyba lamusiarnos. Dobra, Nikolaj, stawaj, gałganie. Żyjesz, żyjesz, nie jest tak źle.
It's him.
Nikolai, are you all right? Can you walk?
Yes, I can still fight. Thank you for getting me out of here.
Big Bird, this is Bravo 6.
Kurde, nic mu nie jest.
We have the package. Meet us at LZ1. Over. Bravo 6, this is Big Bird. We're on our way. Out. Let's go.
Dobra, Nikolaju. Wynosimy się z tego miejsca. Chodź przez skróty, przez okno. Na pewno jest tu jakieś wyjście. Nie ma? A nie, jest przez balkon. No, to tak też może. Mogliśmy w sumie tędy wejść, ale tak było okej. Dobra, panie Mikołaj, będę cię zwać Mikołaj, dobra? Może być? Chyba że wolisz Nicolas Cage. Możecie zadecydować, jak będzie lepiej. Dobra, to chodź, Nicolas Cage będzie lepiej. Chodź, Nicolas Cage, ja zadecydowałem. Chodź, Nicolas Cage. No. Dobra, wypierniczamy z tego miejsca. No już, Nicolas Cage, wsiadaj do środka, nie będziemy na ciebie czekać tutaj, lamusie. No już, do środka. Nie, to nie, sam se wsiądę. Yo, Kapitan Price. A, usiądę sobie naprzeciwko ciebie. Dobra, jest Nicolas Cage. Młody Nicolas Cage, bo widać, że ma porysowaną twarz, tak nie wygląda.
Assad?
No, their invasion begins in a few hours.
Albo jego syn. Cholera wie w sumie,
Why?
The Americans are making mistake.
to tak samo go nazwał po prostu.
They will never take Al-Assad alive.
Przester.